To czterdzieste piąte Dymarki, więc czterdzieści pięć lat to taka no, tradycja, jakiej nie mają imprezy w kraju, a na pewno nie mają imprezy typu historycznego. Myślę, że to jest w ogóle w badaniach także wychodziło, że to jest najbardziej rozpoznawalna impreza dzisiaj naszego regionu. No nie wiem, przynajmniej cztery pokolenia tutaj przyjeżdżały. Te dymarki kiedyś trwały tydzień czasu, dzisiaj trwają tylko weekend, czyli odbywają się tylko przez weekend, ale zgromadzą, nie wiem, dwadzieścia piętnaście tysięcy osób. No nie ma tak, tak dużej imprezy porównywalnej w naszym regionie, ale ja się cieszę, że one dzisiaj są jubileuszowe, ale przede wszystkim dzisiaj jest także narodziny nowego miejsca, tak mogę powiedzieć. Tak, żeby dymarki nie odbywały się tylko właśnie w weekend, tylko odbywały się na życzenie grup wycieczkowych przez cały rok. Taka jest idea, żeby w tym miejscu, w nowym terenie dymarkowskim życie tkwił, kwitło przez cały rok. Bo no nie ma nic lepszego niż żywa lekcja historii w naturze, tak żeby można było pokazać nie z książek, jak się dymarki rozbijało, tylko w Nowej Słupi każdego dnia przez siedem dni w tygodniu, żeby to można było zobaczyć.
W tym momencie znajdujemy się na piecowisku dymarskim, czyli tak naprawdę, który jest pretekstem do urządzenia całej tej imprezy, ponieważ no, rejon tutaj świętokrzyski jest, czy, czy też ziemie świętokrzyskie były w starożytności największym okręgiem produkcji żelaza w Europie, a prawdopodobnie tym samym na świecie.
Bardzo nam się podoba, szczególnie walki, które się tutaj toczą. Bardzo ciekawie, fajnie urządzone wszystko.
Pierwszy raz tu jestem, no na razie pierwsze widowisko, które zobaczyłem, bardzo mi się tu podoba. Ja jestem ze Śląska, bardzo dużo na Śląsku słychać o tym na przykład. Naprawdę, bo ja usłyszałem o dymarkach niejednokrotnie i tak się wybierałem przez ładnych parę lat, aż w końcu znajomi zaprosili, mówię, nigdy nie mogłem trafić w termin, nie wiedziałem kiedy, ale teraz już się mówię, wcześniej mnie poinformowano i, i, i mogłem przyjechać.
No wspaniały obiekt teraz zrobiony, nowy. Bardzo ładnie. No w ogóle cała s...
Tutaj pokaz tych bojowników.
pokazy.
Bardzo nam się spodobał.
Zmiana, bo w tamtym roku tego nie było. To jest właśnie nowe i to jest bardzo ładne.
Dużo ludzi przyjeżdża z Pomorza, z tamtych terenów, prawda, i oni przyjeżdżają tutaj tylko i wyłącznie na tą imprezę. Spędzali tutaj praktycznie całe dwa dni i w chwili obecnej, jeżeli będą tak właśnie wyglądał, tak jak teraz to piecowisko, ten teren, to naprawdę będą zachwyceni i wszystkim się będzie podobało.
No coś bardzo oryginalnego, czego nie ma w Polsce. Wieża rzymska, którą mam za plecami, to są takie trzy zrekonstruowane dzisiaj w Europie, czyli jesteśmy też bardzo oryginalni. Przede wszystkim interaktywność, czyli możliwość, nie wiem, lepienia garków, rozniecania ognia, co przed chwilą widzieliśmy, a przede wszystkim także rozbijania dymarek, czyli każdy będzie się mógł w tego starożytnego hutnika tutaj wcielić. Przez cały rok będzie, będzie się naprawdę tkwiło życie, a myślę, że te pieniądze zwrócą się na pewno do, do, do budżetu województwa i gminy bardzo szybko, bo turyści na pewno polubią to miejsce.